I ugięła się pod nią jeszcze mocniej. Grunt, że Ewka zjechała, ześlizgnęła się, gubiąc zerwane chwilę wcześniej owoce i zaraz opanowała Ewkę grawitacja i Ewka poleciała, ale w dół. Zahaczyła ubraniem o niższe gałęzie, co spowolniło lot. Mimo wszystko bardzo krótki i plum wylądowała w rowie z wodą. Rany, Ewka, żyjesz? Spytała jedna z dziewczynek, a inna powiedziała, ej, spierdalamy. Tymczasem Ewka leżała sobie na miękkiej ziemi w niezbyt głębokiej kałuży i patrzyła na jasne niebo, na którym bardzo wyraźnie rysowały się gałęzie jarzębiny, takie teraz ciemne, i te owoce, których nie zdołała zerwać. Hej, Ewka, żyjesz? Zapytała Hela, pochylając się nad ciałem koleżanki, mniej więcej do połowy zanurzonym w wodzie. Żyjesz? Powtórzyła. Ewka nie odpowiedziała, tylko się uśmiechnęła. Nie chciało jej się gadać, a poza tym to był taki znakomity pomysł, że mogłaby nie żyć. Po prostu genialny. Że mogłaby leżeć w tej kałuży pod tym niebem zwyczajnie nieżywa. To by dopiero był numer i to na samym początku roku szkolnego. Więc nie chciało jej się gadać i tylko uśmiechała się do Heli i jeszcze jednej, tej miastowej, bo tylko one dwie nie spierdoliły. Możesz wstać? Zapytała Hela. Wstać, no tak. Ewka ocknęła się ze snu o nieistnieniu, może trochę zbyt nagle. Nie ma innego wyjścia, trzeba żyć. I zaraz okazało się, że owszem, może wstać. Z pomocą koleżanek wylazła z rowu i po chwili stała o własnych siłach na poboczu. Stała. Całkiem mokra, obklejona błotem i zielskiem. I prawa ręka wydawała się jakaś dziwna, jakby zgięta nie w tę stronę, co trzeba. Ale Hela powiedziała, no chodź, z zachętą w głosie, wszystko będzie dobrze. Ewka pomyślała, że właściwie to wszystko już jest dobrze, oczywiście, jeśli wziąć pod uwagę, że jednak nie umarła. Jeśli wziąć pod uwagę, że znowu trzeba żyć, sprawy układały się po prostu znakomicie, bo tego jeszcze się nie brali, żeby taka Ewka była gwiazdą dnia i żeby ktoś tak się nią opiekował. Pójdziemy do mnie, zarządziła Hela. Moja mama zobaczy, czy wszystko z tobą w porządku. Starła dłonią błoto z jej policzka. Warszawianka podniosła z pobocza tornister Ewki i właśnie go jej podawała. Ewka chciała wyciągnąć ręce, ale zadziałała tylko lewa. Prawa, nic z tego. Całkiem jakby jej nie było. Hela popatrzyła na zwisające bezradnie prawe ramię Ewki i bez słowa wzięła od Zuzanny brudną czerwoną teczkę. Chodźmy. Chyba trzeba będzie ją zawieźć do szpitala, powiedziała Zuzanna. To się zobaczy, odparła Hela. Grunt, że może iść. To tutaj przerwę ten fragment i drugi też teraz?
No może tam później.
Czy później? Dobra, to później.
To zawsze jak mi zabraknie słów <laughs> albo pytań, <laughs> to się troszkę. Zacznę od strasznego pytania, chyba najgorszego na świecie. Choć może z nieoczekiwaną inicjacją, może tak, no, jesteś uznaną poetką, autorką 5 tomów poetyckich, mam nadzieję, dobrze nie myliłam, 5. 5. W tej chwili 3 książek prozatorskich, ale też przekładów. I za poezję, za przekłady jesteś bardzo ceniona. Po co ci właściwie ten nowy obszar twórczy, jakim jest proza? Po co się ta przestrzeń? Do czego właściwie?
Wiesz, to już nie tak bardzo nowy, no bo Poranek Marii wyszedł w 2010 roku, czyli 5 lat temu.
No tak, ale istnieje ten tradycyjny podział między poezją i prozą albo poetami, prozaikami.
Tak.
I rzadko który twórca łączy te dwa obszary.
Mhm. To znaczy...
Powiedz właśnie, po co tobie ta forma wyrazu, która nie jest prozą?
Mhm. Myślę, że odpowiedź jest najprostsza, to znaczy poezja i proza mają dwa różne, to są dwie różne relacje z czasem tak naprawdę, to są dwie różne temporalności dla mnie, tak chyba najprościej byłabym w stanie to wyjaśnić i o ile w przypadku wiersza ta temporalność to jest taka temporalność, nie wiem, obrazu, tak, czegoś, co się zamyka w jakiejś chwili, czy ponieważ na przykład ja nie piszę epickich utworów, tylko liryczne, no to są to raczej takie właśnie kadry. Czyli ten związek z czasem jest właśnie taki chwilowy, tak? Natomiast w przypadku prozy, no to to opowieść po prostu. No być może nie myślałabym, że nie wiem, napisać sonatę epickiego, tak? Czy napisać jakiejś takiej, nie wiem, wierszem po prostu dłuższej opowieści i stąd proza. Natomiast to nie jest tak, że nagle ni stąd, ni zowąd pojawił się pomysł, że o, teraz będę pisała prozę. Zawsze snułam sobie jakieś tam opowieści. Właściwie nie wiem, od dzieciństwa wczesnego. Teraz jak patrzę na moją córkę, w ogóle dzieci, bardzo często bawiące się samotnie dzieci zaczynają do siebie mówić. Wydaje mi się, że każdy, kto miał do czynienia z małymi dziećmi, to zaobserwował, że dzieci bardzo często coś sobie same opowiadają podczas zabawy. Tak, że mają taką skłonność, żeby zaczynać prowadzić jakąś narrację. I ja na przykład źródeł właśnie nawet takich pisanych literacko opowieści swoich własnych się w tym dopatruję. Wiesz, w takim czymś, co gdzieś dla mnie wypływa z wczesnego dzieciństwa tak naprawdę, z takiego impulsu, z takiego opowiadactwa, które od samego początku gdzieś tam w sobie miałam i które w pewnym momencie się, nie wiem, stało pasją.
Możemy na poezję.
Tak, znaczy to są inne jakby, tak, oczywiście są inne, ja no to powiedzmy, nie wiem, do czego by to można było porównać?
To znamy to.
No to są inne środki wyrazu dla innych po prostu doświadczeń.
Tutaj miało taki podtekst, że w naszym kraju raju poezją wydaje mi się, można sporo oszukać. Znaczy, można udać, że się jest inteligentnym, a wcale się nie jest, taki koncept, który księgarze jest bardzo inteligentny i mądry, a za nim nic nie stoi. Natomiast proza jest taka bardziej bezbronna. Łatwiej się poddaje osądowi, bardziej znienawidzona przez cenzurów, a wiem to z incydentu, posłuchałam kiedyś Joli w strasznie po prostu umarła, bo nie wygaduję, ona tylko traktuje to zajęło. Ale to jest cały czas, że stawia się jej większe wymagania.
Aha.
Mam wrażenie niż poezja. No więc właśnie, pytam się teraz jako młoda tłumaczka, młodą poetkę, po co ci narażanie się na ten obszar?
Wiesz co, ja chyba już odpowiedziałam na to pytanie. Znaczy w ogóle nie myślę o jakimkolwiek narażaniu się, bo naprawdę nie, wiesz, to znaczy to nie jest tak, że wiesz, że w jakimkolwiek takim impulsie, żeby coś napisać, to pojawia się, czy mogłaby być istotna myśl o tym, że ktoś, nie wiem, skrytykuje mnie za to albo pochwali, nie?
Nie, no to oczywiście, że nie.
Więc wiesz, no nie wiem po co.
Ale dobrze, no to w takim, już mówiąc, już stając, abstrahując od tego, tych oceniaczy niższych, już mówisz o tym, że masz tę kondensację, masz wiersz i tę momentalność, o której mówiłaś, tak, że ona zostaje jakiegoś kadru, no to właściwie cyzelujesz, odcinasz wszystko, co jest niepotrzebne.
Mhm.
A w prozie musisz zmieścić tam wszedł, wyszedł, umył zęby, to mnóstwo waty, do której poeta nie jest przyzwyczajony. Jak sobie z tym radzisz? No kurczę, tu muszę trzasnąć banałem, bo inaczej mi się ta powieść nie połączy.
Starałam się tak bardzo nie trzaskać banałem. I też dużo bardzo wycięłam.
A no to tak do tego jeszcze dojdziemy.
I też dużo, wiesz, no też dużo wycięłam. Też dużo wycięłam. No myślę, że jeśli chodzi o tę książkę, to napisałam pewnie z 1000 stron w sumie. Z 1000, to było jakieś może 1000 stron tekstu, także też sporo wycięłam. I dużo pracowałam na poziomie, nie wiem, zdań, akapitów, stron, też tak kompozycyjnie, dlatego że w pisaniu takiej dłuższej książki, w pisaniu takiego dłuższego tekstu Bardzo ważnym elementem dla mnie jest muzyczność i rytmy takie wewnętrzne właśnie, które się pojawiają na poziomie zdań, akapitów i dłuższych fragmentów, więc komponowanie tego takie właściwie muzyczne to też jest bardzo taka precyzyjna praca, doszlifowywanie tego. Tak naprawdę warsztatowo to nie powiedziałabym, żebym czuła dużą różnicę pomiędzy pisaniem wiersza a dopracowywaniem takich akapitów prozatorskich.
No wiesz, no jak się słucham, to sobie myślę o tym, że właśnie ta poezja ci pomogła w tym, żeby to jest to
Pewnie tak.
naturalne narzędzie w tym narzędziu.
Myślę, że tak, pewnie tak.
Okej, wejdźmy już sobie w samą książkę i jej trzy bohaterki. Zuzannę, Helenę i Ewkę. To są trzy przyjaciółki z dzieciństwa, łączone jednym traumatycznym wydarzeniem, które się potem odbija jakby na ich życiu. Ale właściwie jak one się tam się bo powiedz mi.
No więc rzeczywiście tak jest, że takim trochę nie do końca wypowiedzianym, takim pulsującym centrum tej całej opowieści jest pewne tragiczne zdarzenie z przeszłości trzech bohaterek. One wszystkie trzy chodziły do tej samej szkoły w dzieciństwie i tam zdarzyło się coś bardzo tragicznego, to znaczy zaginął ich szkolny kolega. To było takie dziecko trochę inne, to był chłopiec, który niewiele...
Trudno wyobrazić w ogóle, żeby ten stopień inności, ponieważ do tej inności to życiowe to można ale to trudno powiedzieć, tak? Co on właściwie.
No tak, to był taki chłopiec właśnie trochę nielubiany, trochę odtrącony. No i on w pewnym momencie zaginął. Tak, i potem się okazało, że najprawdopodobniej po wielu miesiącach, kiedy zostało odnalezione jego ciało, okazało się, że najprawdopodobniej popełnił samobójstwo. Więc to jest to wydarzenie, które jest pogrzebane jakby w przeszłości wszystkich tych trzech bohaterek. I to jest to wydarzenie, które ja rozumiem jako takie właśnie pulsujące, bolesne centrum całej tej opowieści, promieniujące na całą resztę właśnie tego wszystkiego, co się dzieje z trzema dziewczętami jeszcze wtedy i później już kobietami. To jest przeszłość, natomiast powieść zaczyna się pewnego majowego, znaczy powieść, całe takie ramy temporalne powieści to jest jeden pojedynczy majowy dzień w życiu tych trzech dziewcząt w momencie, kiedy one są już dorosłymi kobietami, tak? I między innymi, znaczy one przeżywają każda z nich na swój sposób ten jeden dzień, ale to, co się z nimi dzieje w ich aktualności, przeplata się z powrotami do przeszłości, właśnie z echem tego, co się zdarzyło i poznajemy całe jakby ich życiowe historie do tego momentu, do momentu tego dnia. I jedno z podstawowych pytań, czy jedną z takich podstawowych kwestii dla mnie tam jest problem odpowiedzialności, to znaczy sposób, to w jaki sposób każda z nich w jakimś sensie czuje się odpowiedzialna i w jakimś sensie jest odpowiedzialna za zniknięcie i zaszczucie, tak, i w końcu też no, śmierć po prostu tego chłopca. I te trzy dziewczyny i później kobiety, ich historie są bardzo różne, dlatego też, że jakby punkt wyjścia dla każdej z nich jest zupełnie inny. Bohaterka, która ma najwięcej do powiedzenia, która jakby w największym stopniu dominuje tę opowieść, ona ma na imię Zuzanna i pochodzi z takiego inteligenckiego domu, jest dobrze sytuowana, więc ona ma najwięcej jakby wolności do dyspozycji, jeżeli chodzi o budowanie swojego życia, jeżeli chodzi o tworzenie rozmaitych treści, ale również manipulowanie tej historii jakoś dla siebie. Druga z nich, Helena, jest w momencie, kiedy poznajemy te trzy kobiety, jest sprzątaczką, po prostu ona pracuje w jakimś tam ośrodku konferencyjnym, a trzecia z nich jest bezdomna i po prostu włóczy się po ulicach Warszawy, to jest Ewka. Ja przeczytałam fragment właśnie, gdzie występowała Ewka w dzieciństwie w jednym z flashbacków takich z przeszłości. No i nie będę streszczała teraz całej książki, ale rzeczywiście tak jest, że dla każdej z nich w jakiś sposób że w życiu każdej z nich te zdarzenia z przeszłości w jakiś sposób takimi falami po prostu się odbijają, tak? I mają różne konsekwencje. Każda z nich na swój sposób wierzy albo nie wierzy tej odpowiedzialności na siebie, no i próbuje jakoś sprostać tej traumie.
Wydaje mi się, że w tych flashbackach ważniejsza jest historia tej przyjaźni albo nieprzyjaźni, o ich relacji między sobą. To jest jeden dzień. No nad tym właśnie bym się zastanowiła, czy ten jeden dzień rzeczywiście, pomijając oczywiście takie zdarzenia tragiczne jak śmierć pewnej z rodziny, jest w stanie zmienić całe życie. Bo to się tak mówi, tak powszechnie, że no dobra, coś się tam stało. Rzeczywiście tak nas wrasta, ryzykuje już na wszystko, co zrobimy. Ale ja po prostu pewien wierzę, znaczy powtarzają się te zdarzenia. I trochę przyglądając się twoim bohaterkom, stwierdziłam, żeby sama ta myśl by się nie obróciła bez tych innych flashbacków, bez przyjaźni właśnie, bez historii ich miłości, dla tych wszystkich wydarzeń, które gdzieś tam je kształtują. Natomiast jakby ten jeden dzień jest tylko wydarzeniem fabularnym, które rzeczywiście...
Tak, oczywiście. Tak, to jest po prostu jakiś tam dzień. To jest po prostu jakiś dzień. Akurat w tym dniu splata się te rozmaite historie, w jakiś sposób one, niektóre z nich znajdują rozwiązanie, tak?
No właśnie.
To jest taki dzień, kiedy akurat w życiu każdej z nich dosyć dużo się dzieje, ale można tak myśleć o tym dniu, ale z drugiej strony to jest po prostu jakiś tam jeden dzień, tak? Zupełnie, tutaj dużo też jest w tej książce Jakby takiej też, nie wiem, przypadkowości, czy takiego, nie wiem,
Myślę nieważkości. Nie wiem, nieważkości, ale mówię nieważności bardziej.
nieważkości, czy Mhm, tak.
Nazywa się lekką krytyką. Stwierdziłam, że właśnie można by tę książkę tak nazwać, gdyby już tytuł nie był zarezerwowany. Ale o czymś takim, o ulotności, o niezakorzenieniu.
Mhm, mhm.
To jest taki temat, jeżeli można nazwać tematem, co bardzo często zauważam u polskich pisarek, które takie książki opowiadają o sprawie kobiecej i bardzo nie mogą dogadać.
Mhm.
Chodzi mi o to, że jest to dla was ważny temat. Pokazać coś, czego my nie możemy same. Więc skąd ta nieważność?
A ja wiem. Wiesz co, mi jest też ciężko, ja to samej teoretyzować.
Znaczy nieważkość to postanowiła, to widać, że teraz się
Mhm.
Ale widzisz, no wydawca napisał tutaj
Jakoś mnie strasznie dekoncentrują te, naprawdę, bardzo przepraszam bardzo, bardzo mnie dekoncentrują te głosy w tle. Nie mogę w ogóle się skupić też na myśli swojej. No powiedz, co myślisz? Słucham?
Coś
Ja nie wiem, co się dzieje, to jest coś takiego było, ale okej, no dobra. Te drzwi takie wahadłowe, nie? Co te drzwi są tam?
Tak.
Aha.
Ja przez nie przechodzę, dobra, będę starał się je powoli tak
Nie, przetwierać.
otwierać. No.
Nie dawaj czadu.
Pierdzielę.
Może inaczej. Bardzo często zauważam w literaturze kobiecej tę potrzebę opisania kondycji współczesnej kobiety, ale takiej w sensie duchowości, właśnie nieważkości, przemijania pewnych wartości, takiego poczucia niezakorzenienia, które bardzo jest wyraźne u twoich bohaterek, przynajmniej tych, które mają jakąś wyższą świadomość swojego bytu, bo jednak chyba nie do końca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale te dwie, Zuzanna i Helena, na pewno czują się nie na miejscu, czują się niespełnione, przynajmniej na dłuższą metę.
Mhm. Ale i myślisz, że to jest jakaś specyficznie kobieca, specyficznie kobieca?
Myślę, że to jest specyficznej Nie, ale myślę, że kobiety też o specyficzny sposób o tym piszą. O takim rozmyciu. Te powieści, mam wrażenie, takie właśnie są czymś, czego niewykończonym. Mężczyźni bardziej doma nie chcę takich porównania tworzyć. Po prostu wyczuwam tu u was tę właśnie nieważkość, którą ja bym nie zapinała w żaden kształt.
Mhm. Mhm.
Tak jakby chodzi o takie wrażenie, że ta powieść nie może się skończyć. Nie można jej dać dramaturgicznego kształtu.
Mhm.
No Helena jest zakorzeniona.
Po prostu.